Jesteśmy właśnie po kolacji i będziemy Was oprowadzały po ośrodku.
Tak wygląda nasz ośrodek z zewnątrz. Tutaj jest autokar, którym jeździmy na plażę
I wycieczki. I wycieczki.
i budynek, w którym są pokoje. Jesteśmy po drugiej stronie ośrodka, znajdujemy się na boisku B2. Są ogólnie trzy boiska,
A tam jest labirynt.
do którego zaraz pójdziemy i Was po nim trochę oprowadzimy. Tutaj z góry widać labirynt. Są tutaj dwie zjeżdżalnie, dwa wejścia. A tam jest boisko B1, tam jest B2, a tutaj jest B3, a tam jest zamek,
A tam jest ciemny labirynt.
huśtawki, altanka, koń trojański. Zaraz Wam po tych atrakcjach oprowadzimy.
Siedzimy właśnie na koniu trojańskim. Tak wygląda. Jest on drewniany. Ale niestety nie możemy na niego wejść, bo trenerzy nam zakazali. A to są huśtawki, na których się często bujamy. Papa? Idziemy właśnie do altanki, a zaraz pójdziemy do ciemnego labiryntu. To jest altanka. Tutaj pływają ryby i różne takie stworzenia. Jakiś chłopak tu niedawno wszedł, ale nie radzę, bo tu jest brudna, strasznie śmierdząca woda. Tutaj jest basen.
Tak to wszystko wygląda z góry.
Dobra, jesteśmy przed ciemnym labiryntem i wchodzimy z latarkami.
Poczekaj. Już prawie jesteśmy.
I jesteśmy.